Witam wszystkich widzowie po powrocie. Zaczynamy e, kontynuację po prostu e, no, serii Jaskiniowiec. I na nowo wszystko, znaczy no, jakby nie na nowo, tylko po prostu kontynu kontynuacja. I teraz będziemy, no po prostu nie, nie było na mnie na długo na, na tym serwerze. I zobaczymy, co dalej się teraz wydarzy, bo ostatnio właśnie było na przykład wydarzenie, że ja na przykład uciekłem z więzienia znowu, bo mnie znowu porwali i no właśnie musiałem jeszcze raz jakby wtedy ich uciekać, potem ich atakowałem, no i tak to się właśnie skończyło, ostatni to był odcinek. I teraz zobaczymy, co się stanie znowu, na przykład wykopię to. Zobacz, czy nie będzie tam jakichś tych jaskiniowców znowu, jak było ostatnio. I czekaj. <clears throat> Czekajcie widzowie. I obok, dobra. Wykopiemy się widzowie i uwaga. No, jesteśmy tutaj. A, strzelają do mnie. Ora widzowie, oni mnie porwali znowu. <laughs> Ja się teraz gdzie mnie znowu... Okej, ja myślałem, okej. Okej, idę, idę. Mm. Dobra, nie, nie wiem, co tu pisze, ale okej. Aha, ja mam tu iść, tak? A, czy tu? Okej. Zostało mi tylko trzy i pół serduszka, mam nadzieję, że mnie zabiją. Po raz kolejny już. Gdzie mam iść? A tam, okej. A ja gdzie tutaj? Dobra. Dobra widzowie, nie wiem, nie wiem co się dzieje, ale widzę ich tutaj podchodzą, otwierają, wyprowadzają kogoś. Jeszcze go biją. O nie. Gdzie oni go tam prowadzą? Nie, oni go tam będą bić. Ja mam tylko trzy serca, mam nadzieję, że nie zginę. Ja jestem naprawdę taki już obity na całkowicie już. Nie. Oni tam jakieś jeszcze w ogóle potki wrzucają, ty. Nie. Aha. Jeszcze go teraz biją. Okej. Dzięki.
O nie. Mam nadzieję, że mnie już tak nie będą bić. Gdzie oni są? Nie. Ktoś tam rozwala trawę lub coś? On ma T N T! Najlepiej się odsunę, bo jeszcze zginie. Zginę jeszcze prawie. Nie! Jak ja zginę, nie. Dobra. Ale to mi nie wysadziło. Wysadź mi jeszcze. Dobra. Jeszcze. Dobra. Uciekamy, uciekamy stąd. Uciekamy. Gdzie, na górę czy nie? Dobra. Dobra. Mój kolega im pomóc. Dobra. Pomógł mi. Dobra, szybko, szybko. Mam nadzieję, że nas nie złapią. O, to tu widzę wioskę. Dobra, uciekamy, uciekamy do niej. Uciekamy do wioski. O nie, tu jest pająk. Dobra, szybko. O, ziemniaki. Dobra. Dobra, widzowie.